Cześć widzowie, witam w kolejnym odcinku z Pet Simulatora i będzie to ostatni odcinek z Pet Simulatora, gdzie wrzucę po prostu swoje yy, no, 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 no oto yy, Summer Block Party Tickety za sto dwanaście milionów. Więc to widzowie, yy, znalazłem w miarę dobrą godzinę chyba. No jak widzicie, to tak wygląda tutaj. Więc no co, ja po prostu wrzucę wszystko, widzowie, wszystko wrzucę od razu. Mm, enter. Jakie mam procenty teraz ciekawe? A, jeszcze się nie pokaże, ale czemu total ticket się cały czas zwiększa? Mogłem to chyba nagrywać późno. Albo późno, albo, albo właśnie bardziej wcześnie. Ale nagrywam to tak bardziej wcześnie niż późno. Mm, dobra. Widzowie, zdobywam szybko jeszcze kolejne. Zdobędę sobie jeszcze szybko kolejne te tikety. Może się uda, może się uda zdobyć tego Titanica i wtedy skończę z Pet Simulatorem już prawdopodobnie na zawsze z tym tutaj Pet Simulatorem. Ale przynajmniej skończę z Titanikiem. Dobra. Nie wiem, to też otwieram, wszystko otwieram. Żeby szybko zdobyć chociaż jednego jeszcze takiego ticketa. Mm, dobra, wszystkie te skrzynki. Nic się nie trafia, widzowie, nic się nie trafia. I... O, jest tak. Aha. Dobra, ale mamy je, już jednego mamy. To ja od razu lecę go wrzucić. pięćdziesiąt dziewięć procent. Dlaczego nagle jest tak dużo tych ticketów? Dobra. No pięćdziesiąt procent na Titanica to dużo, ale nie wiem, czy się uda, bo, bo możliwe, że niedługo będzie mniej. Mm. Dobra. Muszę szybko zdobyć tikety. Nie wiem też, czy dobrze, że wrzucam wszystkie naraz, ale tak zrobię. I teraz przez cały czas po prostu będę tutaj mówił, nie będę robił cięć, bo i tak to by było za krótkie. Więc tak, trzy, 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 są, są. Dobra. Biegnę dać. Jakie szanse? pięćdziesiąt sześć procent. Proszę, daję wszystko, co mam. Może nie będą się może tak chętnie zgłaszać teraz ludzie, jak zobaczą, że już jest pięćset ticketów. Ale za pięć minut już są wyniki. Dobra, mam nadzieję, że właśnie będzie tak, jak powiedziałem. No nie! Cały czas spadam. Dobra, biorę tu. Jest ticket. Nie. Spadłem. Dobra, jeszcze tu. Nie ma. Teraz tu.
Potem. Tak, zgadza się. Mm, no nie. Dobra, lecę dać kolejne. Jeden. O nie. Nie, no nie! No czemu cały czas ludzie i tak dają, no. Dobra, widzowie, to ja już tu chyba będę z- zostawiał, już nie będę zbierał, bo już za dużo raczej nie ma. Mam nadzieję, że sześćset ticketów zachęci ludzi, żeby nie dawali. Bo no to jak dadzą na przykład sto, no to będą mieli tak, no niedużo procent. No nie będą mieli jakoś bardzo dużo, a ja mam czterdzieści dziewięć. Jeśli trafię tego Titanica, to będzie mi się bardzo opłacało, ale nie obchodzi mnie, czy mi się będzie opłacało. Tylko tej, ten Titanic mi trochę na nim mi zależy, bo będę, bo skończę y, z Pet Simulatorem w dobry sposób, ale już mam czterdzieści cztery procent. No czemu ludzie cały czas dają, no? Po co ja to tak zrobiłem? No po co? No po co ja już dałem? Boże. Dobra, może jeszcze jakoś zdobędę. Ja muszę zdobyć jeszcze więcej. Mm. Tu już byłem? Tak, byłem. Chcę zdobyć więcej. Szybko. O, dobra, tu stanę sobie. Może tu trafię. Oczywiście, że nie. Obok był. Dobra. I lecę teraz szybko już tam. Muszę zobaczyć, kiedy będzie już ten. Dwie minuty. Ile mam procent? czterdzieści dwa. No dlaczego no? No <laughs> nie trafię go na sto procent, widzowie. Mm. Tutaj nie wiem, to, to sobie kupię, nie wiem, otworzę to może. Nie wiem. Może z tego dropnę coś. Cztery. Jak robiłem z tego opening, to to było dwadzieścia razy droższe oczywiście. I czy coś mamy? No, no nie. O, albo no raczej nie, no nie. Przede wszystkim nie mamy ticketa, ale tu chyba nawet nie dropił. Dobra, teraz tu, szybko. No, no nie działa. Nie da się. Dobra. Dwie minuty. trzydzieści sześć procent. Dlaczego ludzie tak chętnie dają tu? Jeszcze niedawno patrzyłem i tiketów było na samym końcu losowania było czterysta. A teraz jest dwa razy więcej. Dobra, ja już tu zostaję, widzowie. Staję sobie tak i odliczenie jest zaczęte od minuty trzydzieści, więc Od minuty trzydzieści będę tutaj tak tylko stał będę tutaj. O, no i się zbagowałem tak, że teraz z tego nie wyjdę. Tak, zgadza się. Nie, nie mam zamiaru wychodzić. Nie mam zamiaru wychodzić i tak. No, popsułem, dobra. Nie mogę nawet włączyć tego. No nie. Boże. Dobra, nie mogę wyjść, bo jeszcze mi się coś zbaguje i stracę wszystkie tikety. Przynajmniej teraz mnie nie wywala na wszystkie strony, więc poczekam tak. czterdzieści sekund, czterdzieści pięć sekund. Zaraz okaże się, jak skończę Pet Simulatora. Dobra, dziewięćset ticketów, trzydzieści pięć procent. Ja może będę patrzył jakoś tak, żeby było i to, i to. Dobra. Jakoś tak się ustawię. Dobra, trzydzieści pięć. <laughs> To jest idealne, to jest teraz idealne. trzydzieści pięć procent, dwadzieścia sekund. To jest bardzo dużo jak na Titanica chyba. Dobra, mam nadzieję, że już nikt nie dołoży. A jak ktoś dołoży nagle tysiąc, to nie wiem. Chyba już nikt nie dołoży. Dobra. Nikt już nie dołoży. I nikt nie dołożył. Dobra. Muszę poczekać. Czemu tutaj nie ma tablicy, kto wygrał wcześniej? Pewnie tego się już nie da zdobyć. Cztery już są nowe, halo. Halo, co się dzieje? Dobra, poczekam do dziewięciu minut i trzydziestu sekund. A potem wyjdę i wejdę. Mhm. Dobra, widzowie, wchodzę już do Pet Simulatora. I zaraz się okaże, zaraz się wszystko okaże, czy wygrałem, czy przegrałem. Albo nikt nie wygrał. Może nikt nie wygrał, no nie wiem, może się coś popsuło. Mm. Najpierw y, zobaczę sobie tutaj w tym. Jeszcze nie chcę patrzeć, czy mam... Nie! A nie. Boże, wystraszyłem się. Y, ticketów, no nie mam, nie mam, więc no musi chyba tutaj być to. No to tutaj musi być. Więc mm, lecę tutaj. Czy są wyniki tabeli? Nie, nie ma wyników, dobra. Nie ma, ale może, może się jeszcze uda, może wyjdę i wejdę, może.
Dobra, widzowie. Wchodzę tu. Aha. Ja się nie poddam, ja tu wejdę jeszcze dwadzieścia razy i wyjdę, i wejdę, i wyjdę, i wejdę. Dobra, teraz idę tam zobaczyć, czy się pokazało, kto wygrał. Pewnie się nie pokazało. Nie no, nie, nie wiem, widzowie, no chyba to nie zadziałało, chyba nie zadziałało. Mm, nie, nie pokazało się. Dobra, widzowie, spokojnie, może się uda, może zaraz się teleportuje tutaj Titanic. Hmm. Hmm. Wyjdę i wejdę. Może teraz to zadziała. Może zmienię świat i jeszcze nie wiem co dalej, ale zmienię świat i nie wiem, no, no i tak to, to będzie tak. Dobra. Mm-hmm. Tutaj pójdę. Mhm. Okej. No widzowie, bo pamiętam, że były takie chwile, gdzie niektórzy wygrywali i dostawali po bardzo długim czasie yy, takie rzeczy. Tylko teraz się nawet nie pokazało, kto wygrał. A to jest najgorsze, bo jakby się pokazało, to wiedziałbym, czy mam tutaj dalej czekać trzydzieści lat, żeby coś się stało. No tutaj już sześć minut tylko zostało. Dobra, widzowie, na razie, na razie według mnie nie ma, ale jak mi dojdzie, widzowie, będę codziennie sprawdzał, a jak mi dojdzie, to nagram o tym osobny odcinek. A teraz wydałem sto milionów i nie dostałem nic. Pa. A. Y, y. O, no tak. To czekajcie, widzowie. Mm. Chcę jeszcze zobaczyć, ile tego. Dobra, dobra, nieważne, pa.